Panu już pięć tysięcy pięćset oferuję.
Wie pan co, no to zależy też dla kogo jest ile warte. Dla mnie jest warte sześć. Dlatego jeżeli spotkamy, no to proszę się zastanowić, jeżeli u pana się zwiększy wartość, to pan się skontaktuje ze mną.
A dla mnie jest warte pięć tysięcy pięćset. Nie, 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 to pan się zastanowi.
Jeżeli nie, to kto inny zadzwoni do mnie i kupi.
Jeśli u pana się zmniejszy wartość, to pan się skontaktuje wtedy ze mną. Bo ja jestem handlarzem i się w chuja zrobić nie da, bo ja się na samochodach znam.
E, to, to, proszę pana, e, jak wrócę z Łodzi, dobrze? To wtedy się zastanowię.
No, to pan w Łodzi teraz jest, tak?
Na razie się nie wybieram.
A, to pan jest w Łodzi, czy gdzie pan jest?
Nie, jestem w domu, ale na razie się do Łodzi nie wybieram. A jak wrócę z Łodzi, to wtedy się zastanowię.
A, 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 pan, a pan już mówi, że jak z Łodzi wróci, no jak pan do tej Łodzi nie pojedzie, to pan tu coś makaron na uszy mi nawija, no.
Nie nawijam makaronu na uszy, chcesz pan za sześć przyjść pana tutaj.
Pan się, pan się, pan... A, czyli za sześć to mam przyjechać, tak? A za pięć tysięcy pięćset to już jak pan z Łodzi wróci, tak?
Nie, tak, tak.
No to pan teraz ładnie sobie pogrywa. Powiem panu tak, ja z tego samochodu rezygnuję, jest pan po, jest pan po prostu chamską osobowością.
Dobrze.
Yy, mówi pan, że ja sobie żarty stroję, a to pan sobie stroi żarty z tą ceną.
Proszę pana, jeżeli pan mi z chujami wyskakuje na początku rozmowy, no to jak ja mam poważnie podchodzić do tej rozmowy, proszę pana?
A jak ja mam się do pana odnosić, jak pan mówi, że ja sobie żarty robię?
Proszę pana, odnośnie chujków na początku to nie było mowy o żartach.
E, proszę pana, jak dla pana chuj to jest obraza, polskie słowo pochodzenia polskiego, naturalnego, z którego się wywodzi nasz kraj, e, to powiem panu tak. E, nie chcę pana obrazić, ale wie pan, co bym panu powiedział? Halo!
No słucham.
Wie pan, co bym panu powiedział, ale nie chcę pana obrazić.
Proszę pana, ile pan ma lat?
E, czy...
Ile pan ma lat, tak zacznijmy od tego.
E, ja mam trzydzieści osiem lat i sobie nie życzę, żeby taki... I sobie, i sobie nie życzę, i, so, i sobie nie życzę, żeby pan teraz tu wywiad ze mną robił, czy ja dzieci mam.
trzydzieści, trzydzieści osiem. A, a, ma pan, a ma pan dzieci? A ma pan dzieci? Ale nie, ale to kwestia tego, czy ma pan dzieci. A jeżeli ja teraz siedzę na zestawie głośno mówiącym na przykład, a obok byłoby dziecko. I czego moje dziecko ma takie rzeczy słuchać, proszę pana?
A to, a to pana wina, że pan odebrał telefon y, w obecności dziecka.
Ale, ale czy ja nie mam prawa w obecności dziecka telefonu odbierać? Dzwoni do mnie, dzwoni do mnie, dzwonią do mnie, dzwoni do mnie ktoś, kto prowadzi y, y, chyba, chyba pizzerię, jak dobrze widziałem.
E, prawdziwy ten, prawdziwy, prawdziwy ten...
No, to, to, to odebrałem, no i po prostu chcę porozmawiać.
No, no to teraz powiem pan...
A jeżeli takie słowa padają, tego dziecko ma słuchać.
No tak, ale powiem, ale powiem panu... Ale powiem panu tak. To pana wina, że pan by dopuścił do tego, żeby ktoś podsłuchiwał naszą rozmowę. Teraz to pan się przyznał, że pan jest w ogóle bez kultury. Jak ktoś...
Proszę pana, ja, ja mogę, ja mogę swój telefon odbierać.
Proszę pana, pan mi nie przerywa, bo pan daje kolejne powody na swoją niekulturalność.
Ja mogę swój telefon odbierać przy swojej mamie, przy swoich teściach, przy dzieciach, przy sąsiadach.
Nie, nie, nie.
Mogę, mogę to robić.
Ja sobie nie życzę, żeby ktoś słuchał naszej rozmowy oprócz pana.
No to proszę pana, to pan nie może do nikogo dzwonić. To pan nie może do nikogo dzwonić, ponieważ nikt panu nie może na początku rozmowy dyskrecji zagwarantować.
Mogę dzwonić, tylko... Mogę dzwonić. E, powiem panu tak, jest, jest pan ordynarny.
No takie są fakty. Ale ja pana nie obraziłem w żaden sposób teraz, tylko powiedziałem, ja stwierdzam fakty.
A, a ordynarny to jest obraza dla pana?
To znaczy się, ja tutaj nie widzę żadnej ordynarności, ponieważ ja dopiero pana żadnych słów niekulturalnych w tym momencie nie użyłem, tak?
Proszę pana, pa, pan dobrze wie, co pan powiedział i co pan zrobił. To, że pan odbiera telefon od obcego człowieka w obecności swojej rodziny i daje do tego, żeby moją rozmowę ktoś słuchał, gdzie jest RODO i tak dalej. Pan złamał teraz RODO.
Mhm.
Złamał pan RODO, że daje komuś pan słuchać naszej rozmowy. Jeszcze mój numer telefonu może pan poda swojej mamie, żeby dzwoniła do mnie, tak?
Nie, nie, nie widzę takiej potrzeby. Tylko jeżeli nie mam możliwości trzymania telefonu w ręce i nie mam zestawu słuchawkowego przy sobie, to jak mam inaczej z panem rozmawiać?
No. E, normalnie może pan rozmawiać.
Jak?
E, powiem panu tak, to jest pana wina i pana problem.
Jak?
Jest pan po prostu opryskliwy. E, zatracił pan, proszę pana, proszę pana, z...
No ale dobrze, ale pan teraz, ale, ale to teraz rozmowa zmierza w kierunku takim, że pan chce mnie, pan chce mnie umoralniać i uświadamiać. No i co to ma na, co to ma na celu?
zatracił pan wszelkie maniery podczas rozmowy ze mną. Pan w ogóle nie ma szarmanckości w sobie. Myślałem, że zadzwonię po taki stary samochód, to odbierze ode mnie telefon jakiś, proszę pana, milioner. Jakiś milioner ze wschodu, proszę pana, z charyzmą.
Mhm.
A to, co pan po prostu teraz zrobił, to, to pan wszystkie po prostu...
No dobrze, ale co to ma na celu, że pan mi to mówi teraz? No i co to ma na celu? To naprawdę nic nie zmieni w moim życiu.
A, a po to to panu mówię, bo ja do pana dzwonię po samochód, a pan mnie się pyta, ile ja dzieci mam.
No.